Tylko jedno zdanie. Znaczy, nie przyjmuję do siebie tego, że możemy mówić tak, że najlepszym rozwiązaniem jest 100% udział budżetu partycypacyjnego we wszystkich przychodach miasta. Powiem tylko dlaczego. Dlatego, że biorąc pod uwagę chociażby to, że w ostatnich latach korzystaliśmy z dużej ilości środków z Unii Europejskiej, to jeżeli miałbym oddać w ręce tylko i wyłącznie obywateli o tym, czy my będziemy realizowali jakieś kluczowe inwestycje, to jestem jeszcze raz powiem przekonany, że gdyby było do wyboru remontowanie 20 ulic, na których mieszka większość mieszkańców miasta, z perspektywą wykorzystania chociażby budowania nowej oczyszczalni, czy sięgnięcia po środki zewnętrzne, na przykład na kanalizację miasta, to ta kanalizacja ani oczyszczalnia nigdy nie zostałaby zrealizowana, bo wszyscy realizowaliby inwestycje pod swoim domem. Więc
Ja myślę, że mieszkańcy mają swój rozum i nie są aż tak zaściankowi.
to nie chodzi o zaściankowość. To nie chodzi o zaściankowość. Ja uważam, że mieszkańcy decydują przy wyborach i powinien być pewien podział. Nie jestem przekonany, że 100% budżetu partycypacyjnego jest najlepszą receptą na to, że mamy do czynienia z oddaniem obywatelom współdecydowania o jej lokalnych, o ich ojczyznach, pardon.
Temu, co pan powiedział, przeczył wynik w Sopocie z 2011 roku, kiedy mieszkańcy zdecydowali, to była jedna z pierwszych propozycji, stworzyć system segregacji odpadów, który był ogólnomiejski, a odpadło bardzo dużo lokalnych inwestycji. Także nie obawiałbym się o to, że mieszkańcy nie mają tej ogólnomiejskiej wizji i tylko myślą zaściankowo o swoim małym podwóreczku.